A teraz zapowiadany już wcześniej wywiad z księdzem Krzysztofem Rytwińskim, który przebywa w Denver z wizytą u księdza Marka. Zapraszam.
W parafii Świętego Józefa w Denver witamy gościa naszego, księdza Krzysztofa. Dobry wieczór.
Tak jest. Dobry wieczór. Szczęść Boże.
Skąd ksiądz przyjechał do nas?
Z Polski, z Pyrzyc koło Szczecina. Jestem w Pyrzycach od 1 lipca, ponieważ skończyłem kadencję. W Polsce jest kadencyjność w zgromadzeniach zakonnych, a należę do Zgromadzenia Księży Chrystusowców, tak jak ksiądz Marek. I w Polsce proboszczem można być 3 kadencje. 3 lata, 3 lata, 3 lata. Nie można być krócej, ale nie można być dłużej. I w tym roku upłynęło akurat 9 lat i trzeba było się spakować ładnie, pobożnie i pobożnie mówi, że pojedziesz do Pyrzyc. Mówię, Bogu niech będą dzięki. Od 1 lipca jestem w Pyrzycach.
Czyli to nowa parafia dla księdza, tak?
Tak. Tak, księdza Marka. Ale bardzo fajna. Mówię tak, Goleniów był piękny i wspaniały, a Pyrzyce, ojej.
Czyli ksiądz był wcześniej w Goleniowie, tak?
Tak. To jest szczecińskie, Goleniów jest znany z tego, że tam jest szczecińskie lotnisko.
Proszę księdza, jak w Denver? Bardzo, bardzo nas interesuje. Przyjechał ksiądz pierwszy raz do Denver, prawda?
Tak, tak. Nie marzyłem nigdy o Denver. Tak pierwsza taka wzmianka o Denver gdzieś tam zakodowała się, jak był papież Jan Paweł II, spotkanie z młodzieżą. Denver, no tak właśnie. Tam też to wtedy mówili, że gdzie tam on tam je, mówi, przecież to nie wyjdzie, Ameryka, no gdzie tam młodzież w Ameryce będzie? No to proszę, oczekiwania wszystkie przeszły. I stąd powiem, mówię tak ciekawe, czy gdzieś chciałbym zobaczyć Denver. I to patrz, akurat kilka miesięcy temu, 2-3 miesiące temu, ksiądz Marek mówi, wiesz, mówi, co byś powiedział o Denver? Ja mówię, no, że co? No, prawdopodobnie tam będę od 1 sierpnia. Ja mówię, o, to pięknie, marzenie, to może ja przy okazji zobaczę. No i tak akurat se, ponieważ wakacji nie miałem, no bo to w związku z przenosinami, trzeba było poznać nową parafię, lipiec, sierpień, we wrześniu wszystko rozpocząć, rozpoczęła się nauka. Ja mówię, no a teraz?
Czas na Denver.
O, właśnie. No i tak tutaj się znalazłem.
Jak długo ksiądz tutaj z nami będzie?
Tydzień. W sobotę, do przyszłej soboty jestem tutaj. Lecę później do Atlanty na jeden dzień, tak żeby samolot zdążył jeden z drugim, bo to różnie z samolotami bywa. Czyli w sobotę lecę i w niedzielę 21:35 z Atlanty do Amsterdamu. A z Amsterdamu do Hanoweru, a tam jest kolega mój kursowy, nasz, którym byli razem święceni, samochodzik i 4 godzinki jeszcze do Polski.
Jak to jest być akurat w tym zakonie Chrystusowców? Czym się różni od normalnego, zwykłego zakonu?
No tym, że my jesteśmy nienormalni. <laughs> Nie, tak, no.
<laughs> No, czym się różni? Trudno mi powiedzieć, no, czym się różni. Każdy człowiek szuka swego miejsca na świecie, na kuli ziemskiej. I prawdopodobnie ksiądz Marek, ja i moich 17 kolegów, z którymi byłem święcony, no akurat znaleźliśmy to miejsce u Chrystusowców, najpierw w seminarium i później niektórzy, no z naszego kursu tylko nas dwóch jest w Polsce, a reszta po całym świecie się rozjechali i pracują. Tak się spotykamy co jakiś tam czas z niektórymi, albo to ciężko się spotkać jest ze wszystkimi.
Czyli to przypadek, czy świadomy wybór? Że akurat zakon Chrystusowców.
Bardzo trudne pytanie. Nie zastanawiałem się. Tyle lat już upłynęło, że już człowiek <laughs> No, chyba się znalazło swoje miejsce.
No już nie przesadzajmy, że aż tyle lat.
No, święceni byliśmy w 1982 roku, czyli za 2 lata będzie już 30 lat po święceniach kapłańskich. To już tyle lat.
I jak to życie się toczy?
Bardzo szybko. Jak w piosence. Upływa szybko życie. Bardzo szybko, za szybko chyba.
Ale szczęśliwie.
No, bardzo szczęśliwie. <laughs> Nie widać, nie słychać? <laughs>
Bardzo się cieszymy, że ksiądz do nas przyjechał. I jak się podoba to Denver? Czy spełniło oczekiwania?
No pięknie położone jest. To jest tak, można powiedzieć, no cudownie. To jest takie, myśmy pojechali dzisiaj trochę w góry. No to ja jestem taki trochę oczarowany. Byłem w polskich górach, gdzieś tam można gdzieś tam widziałem jeszcze jakieś góry we Włoszech, no ale to jest takie no, niesamowite to położenie Denver.
A gdzie dokładnie ksiądz był?
U tej pierwszej świętej amerykańskiej, siostra Franciszka Cabrini.
Cabrini.
O właśnie, widziałem, że Włoszka takie było. Byliśmy, no to pięknie tak to wszystko położone, te dróżki modlitewne, pełno ludzi, tak widać, że to jedni wyjeżdżają, drudzy przyjeżdżają w ciszy, niektórzy się modlą, niektórzy tak tam podziwiają te krajobrazy, takie to otoczenie uspokajające. No i też radio takie pierwszy raz słyszałem właśnie miesiąc temu. Ksiądz Marek mi powiedział, że takie jest radio i można go posłuchać. Ja mówię, no ale ja mogę posłuchać? No pewnie, mówi, to trzeba w internet wejść i tam powiedział chyba radio, tak? To jest Polskie Radio Denver. Postukałem, postukałem, no jest, no i posłuchałem.
A teraz proszę księdza, ksiądz sam się posłucha w naszym radiu.
Tak? Niemożliwe, jak wrócę do Polski. <laughs>
Już w tą niedzielę będzie ten materiał.
Aha, o proszę, niesamowite.
Co ksiądz myśli o Polonii tutaj w